Co tam, Krzysztof?
Ja mam dla Wojtusia wiersz.
Jaki ty masz wierszyk dla Wojtusia?
Tylko Wojtuś, żeby się nie gniewał.
Wojtuś to wygląda jak ten. Nie będę mówił, fioletowy cały.
Wojtuś wybrał się do lasu. Siedział na pieńku, na drzewie. Tu zjawili się kruki. Kruki jego rozdziobali, podziobali, pomalowali na różne kolory. Fioletowy, niebieski, zielony, jakie tylko chcieli. Oj Wojtusiu, Wojtusiu, ja nie mówiłem tobie iść do lasu. Nie dziobać chrustu, ni- bo jest jedzenia pełno w domu. A ty zabrałeś się, poleciałeś do lasu. Pofrunęłeś swoimi skrzydełkami. Przychodzi Wojtuś z lasiu. <laughs> Pomalowany w różne kolory i w różne farby.
No dobra, śmiej się, śmiej się, zgrywaj się, zgrywaj się.
A, a ja ci kazałem iść?
I A to może?
O, no może być to, no. No tak chcieliście Wojtka, a teraz go chodzicie, malujecie. To teraz pomóżcie odmyć to. Y, s- Skorupa cała, ostatni Mohikanin.
Czarny.
Pamiętasz? Jak strzygłem po kawałku włosy?
Pamiętam.
No.
I to będziesz fryzjerem.
Tu nie masz czego się śmiać.